W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, przychodzę dziś do Ciebie jako matka z sercem przepełnionym bólem. Dobrze wiesz, Panie, że nie mam do kogo udać się po pomoc. Ty tak bardzo rozumiesz mój ból. Widzisz, jak drżę w środku, jak bardzo mi ciężko. Ojcze, Ty kochasz każdego z nas. Jesteś źródłem najpiękniejszej i najlepszej miłości. To Ty obdarzyłeś mnie cudownym darem macierzyństwa, moim dzieckiem, które kocham tak, że boli serce. Ty, Panie, znasz wszystkie moje troski, znasz każde moje macierzyńskie zmartwienie. Teraz martwię się bardziej niż kiedykolwiek. Myśl, że moje dziecko ma problem, z którym nie potrafi sobie poradzić, napełnia mnie wielkim bólem i strachem. Boże, tak bardzo chciałabym pomóc mojemu dziecku, ale jestem tak słabym człowiekiem. Brakuje mi siły i mądrości. Czasem nie wiem, co mam doradzić, co powiedzieć, by było lepiej. Czasem życie komplikuje się tak mocno, że nie jestem w stanie nic zrobić, by ulżyć mojemu dziecku w cierpieniu. Panie, Ty jeden dobrze wiesz, czego dotyczy ten problem. Nie muszę Ci tego wyjaśniać. Błagam Cię, ulituj się nad moim dzieckiem, które tak bardzo Cię teraz potrzebuje. Proszę, pomóż mu rozwiązać wszystkie trudne sprawy, naprostować swoją życiową drogę. Pozwól mu znów cieszyć się życiem, z radością rozpoczynać każdy dzień. Oczyść go z bólu fizycznego i duchowego. Dodaj mu siły i odwagi. Nie pozwól stracić nadziei. Błagam, Boże, Ty tak dobrze znasz moje dziecko. Wiesz, jakie jest dobre, na jakie dobro i szczęście zasługuje. Miej nad nim miłosierdzie. Panie, jeśli moje dziecko splamiło się kiedyś ciężkim grzechem, jeśli nadal pogrążone jest w grzechu, niech wina za to spoczywa na mnie. Proszę, pozwól mnie samej za to pokutować. Niech cierpię ja, a nie moje dziecko. Wiesz, Boże, że zniosę wszystko, byle tylko moje dziecko było szczęśliwe.
Już dziś ofiaruję Ci w intencji mojego dziecka cały mój życiowy ból, każdą łzę, każdą chorobę, każde zmęczenie. Weź całe moje życie na ofiarę przebłagalną i opiekuj się moim dzieckiem najlepiej jak umiesz. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!